Jesteś zainteresowany zakupem drewnianej mapy świata CLASSIC Sikorka, ale nie wiesz, jaki wariant wybrać? W tym filmie postaram się rozwiać wszystkie Twoje wątpliwości. MapaClassic Sikorka to taki typ map, na której znajdziesz wygrawerowane granice oraz podpisy państw, wykonane w technologii laserowej. Dzięki zastosowaniu tej technologii napisy są bardzo trwałe i estetyczne. Wariant Classic pasuje do każdych wnętrz, zarówno do domu, jak i biura. MapaClassic jest dostępna w czterech kolorach. Każdy z nich idealnie wkomponuje się w różne style wnętrz, od klasycznych po nowoczesne. Kolor naturalny to idealny wariant, który pasuje do skandynawskiego designu i prostoty. Kolor dąb. Mapa w jasnym, naturalnym odcieniu drewna dębowego, który wprowadza do wnętrza ciepło i elegancję. To ponadczasowy wybór, doskonale wpisujący się zarówno w klasyczne, jak i nowoczesne aranżacje. Orzech. Kolor, który nadaje wnętrzu przytulności i charakteru. Orzechowa barwa pięknie prezentuje się w stylowych, tradycyjnych wnętrzach, dodając im szlachetności. Heban. To kolor, który przyciąga wzrok i intryguje. Hebanowa czerń to propozycja dla odważnych, ceniących niesztampowe rozwiązania. Świetnie kontrastuje z jasnymi ścianami, nadając wnętrzu wyrazistości. Jeśli zastanawiasz się, który wariant pasuje do Twojego pomieszczenia, możesz użyć aplikacji dostępnej na naszej stronie, dzięki której zobaczysz wariant mapy na Twojej ścianie. MapaClassic dostępna jest w trzech różnych pakietach M, L oraz X L. Każdy z nich oferuje coś wyjątkowego. Pakiet M zawiera siedem kontynentów oraz czterdzieści pięć wysp. Pakiet L rozszerza mapę o nazwy oceanów, róże wiatrów oraz statki i samoloty. Pakiet X L to pełna wersja, która dodatkowo zawiera Antarktydę. Mapę Classic możesz dopasować do swojego wnętrza, wybierając spośród kilku dostępnych rozmiarów, od sto dwadzieścia na sześćdziesiąt aż do dwieście pięćdziesiąt na sto dwadzieścia pięć centymetrów. Co więcej, możesz wybrać grubość sześć bądź dwanaście milimetrów. Każda MapaClassic jest wyposażona w klej, nożyk oraz szablon montażowy, który sprawia, że instalacja jest szybka i bezproblemowa. Pamiętaj, że mapa świata Classic może wystąpić również w wersji podświetlanej L E D. Jeśli szukasz wyjątkowej, eleganckiej dekoracji, która ożywi Twoje wnętrze, drewniana mapa świata Classic od Sikorka kropka net to wybór, który Cię nie zawiedzie. Zajrzyj na naszą stronę i sprawdź, jaką wersję wybierzesz dla siebie.